Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie w Muzeum Okręgowym w Suwałkach na wernisażu wystawy Sztuka w służbie nowej ewangelizacji – chińskie wizerunki Matki Bożej, prac czy odwzorowań prac chińskiego artysty Chu Kar Kui. Honorowy patronat nad tą wystawą objęli Jego Ekscelencja ksiądz biskup ełcki Jerzy Mazur, którego serdecznie witam. Witam serdecznie panią poseł na Sejm Bożenę Kamińską. Drugim patronem naszej wystawy jest prezydent miasta Suwałk, Czesław Renkiewicz, dziś nieobecny, reprezentuje go zastępca prezydenta miasta Suwałk, pan Marek Byczyński, którego też serdecznie witam. Serdecznie witam przewodniczącego Rady Miasta Suwałki, pana Andrzeja Huchnowskiego. Witam osoby towarzyszące księdzu biskupowi, siostrę Blankę Szymańską, dyrektor Centrum Oświatowo-Dydaktycznego przy Kurii Ełckiej, współorganizatorkę naszej wystawy. Witam serdecznie diakona Jana z Chin. Witam serdecznie księdza Wojciecha Kotarskiego, dyrektora Wydziału Katechetycznego Kurii Biskupiej i brata Grzegorza. Witam serdecznie naszych suwalskich duchownych, księdza Jaremę Sykulskiego, moderatora miasta Suwałki, księdza proboszcza Kazimierza Gabrysia, Gawryka, przepraszam, Księdza proboszcza Lecha Ługa i księdza Adama Koluszy. Dzisiejsza wystawa to zupełnie inny świat. Świat dla Chin jako takich trochę nietypowy. Sztuka chrześcijańska właśnie w kontekście państwa środka. Wystawa, którą Państwu prezentujemy, towarzyszy ważnemu wydarzeniu religijnemu w naszym mieście, w naszej diecezji, peregrynacji obrazu Matki Boskiej Jasnogórskiej, którego uroczyste rozpoczęcie odbędzie się w najbliższą sobotę.
Dla mnie wielką radością dzisiaj, jakby w przeddzień peregrynacji obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej w jej świętym wizerunku naszej diecezji ełckiej, gdzie rozpoczęcie będzie miało miejsce właśnie tu w Suwałkach, w sobotę dwudziestego pierwszego września. Też spotkać się tutaj i zadumać się trochę nad obliczem Matki Bożej. Dla nas jasno, Matka Boża Jasnogórska przez każdego Polaka jest rozpoznawana we wszyscy, na wszystkich kontynentach. Każdy kraj również szuka, szuka oblicza Matki Bożej. I od samego początku chrześcijaństwa, kiedy Jezus powiedział: idźcie i nauczajcie wszystkie narody, apostołowie czynili wszystko, aby się dostosować, czyli zaakomodować w daną kulturę, w daną tradycję. I tak jak już święty Paweł na, w Grecji na Areopagu, jak pozostali apostołowie, jak misjonarze, którzy przyszli na nasze tereny głosić Ewangelię, poznawali kulturę, aby Ewangelię zainkulturować w danym miejscu, wśród danej społeczności. Tak również i było w Chinach. Kiedy chrześcijaństwo, myślę, diakon Jan powie więcej na temat Kościoła w Chinach, ale chcę tylko powiedzieć o w szesnastym wieku jednym z misjonarzy, który tam ewangelizował, był Matteo Ricci, który zauważył, żeby Ewangelia dotarła do narodu chińskiego, do Chińczyków, konieczna jest akomodacja, adaptacja. Dzisiaj my to powiemy inkulturacja. I zauważył, że musi nawet te formy zewnętrzne dostosować do zwyczajów. Na początku występował jako mnich, w stroju zewnętrznym mnicha, ale też zauważył, że jako mnich nie ma przełożenia dotarcia do wyższych sfer, do inteligencji chińskiej.
I wtedy wiedział, że musi stać się jak mandaryn, żeby docierać do najwyższych sfer ludzki, ludzi i docierać do, do inteligencji chińskiej. I także były tak zwane ryty chińskie, i czyli to dostosowanie, zainkulturowanie się, bo dzisiaj ewangelizować to głosić Ewangelię w, w języku zrozumiałym, wziąć pod uwagę całą kulturę, tradycję. Tak też i dzisiaj misjonarze wyjeżdżają i muszą przechodzić proces inkulturacji. Zacytuję słowa Jana Pawła drugiego Błogosławionego. W spotkaniu z różnymi kulturami świata Kościół nie tylko przekazuje swoje prawdy i wartości, odnawiając kulturę od wewnątrz, lecz także czerpie z różnych kultur obecnie już w nich, w nich elementy pozytywne, obecne już w nich elementy pozytywne. Taka jest droga, której muszą się trzymać ewangelizatorzy, gdy chcą ukazać wiarę chrześcijańską i uczynić z niej integralną część kulturowego bogactwa ludów.
Chiny leżą w środku świata. I dlatego wiele misjonarzy kiedyś byli w Chinach i ewangelizowali i mówili Chińczykom, że to nieprawda, ale później cesarz wyrzucił ich. A dopiero od piętnastego wieku jeden wielki misjonarz, ojciec biskup przypominał, Mateusz Ricci, on przy, przyjechał do Chin i poda, podarował cesarzowi mapę świata. Jest rysowane, że Chiny leżą w centrum świata. Od tego momentu i dobrze pracował z cesarzem. A chrześcijaństwo, katoli-, chrześcijaństwo zaczynało w Chinach już od siódmego wieku. Możemy powiedzieć, że przez trzy etapy. Pierwszy etap od siódmego wieku do dwunastego, a później od dwunastego do szesnastego, potem od siedemnastego do dzisiaj. Zawsze i Kościół katolicki w Chinach zawsze od początku do końca był prześladowany, aż do dziś. Też jest, mówiliśmy, że na początku niedobre to jest, zawsze jest takie ewangelizacja ma charakter polityczny. W dwunastym wieku wtedy misjonarze, którzy byli w Chinach, to jest z prośbą papieża, żeby do cesarza chińskiego wspólnie walczyli z, z tymi muzułmanami.
I dlatego, że zawsze kończy się nieszczęściem. Wiele razy przerwało. Ogólnie formację możemy sprawdzić w internecie i czytać książkę o historii Kościoła w Chinach. A teraz dzisiaj przyjechałem, żeby dać świadectwo, jaka jest dzisiejsza sytuacja w Chinach. Dzisiejsza sytuacja Kościoła od pradziadka, który przyjmował chrzest na te wioski jako pierwszy. On przyjmował chrzest. Ale w czasie rewolucji kulturalnej on został zabity przez komunistów. To mój pradziadek. Od sześćdziesiątego szóstego do siedemdziesiątego siódmego przez dziesięć lat to jest czas tak zwany rewolucja kulturalna w Chinach. Wtedy chrześcijaństwo jest bardziej było prześladowane. Przed rewolucją kulturalną w Chinach mamy, mieliśmy to już trzy i pół miliony katolików. Ale po rewolucji tylko dwa. To jeden, półtora miliony, to nie wiadomo, czy upadło w wierze, czy, czy zabili, zamordowali. I dlatego, że przez dziesięć lat możemy powiedzieć, że jest wielu, wielu męczenników nieznanych, nieznanych. Teraz nie możemy pisać do księgi, nie możemy, nie możemy dać kanonizacji, ponieważ jest dalej państwo chińskie jest, jest komunistyczne. Przez ten sposób powstał drugi kościół, tak zwany oficjalny, a ten trzeci to jest podziemny, też nieoficjalny. Od samego początku do końca zawsze był. I papież Jan Paweł drugi mówił do tego kościoła, uznawał jako wierny, wierny Kościołowi i Ojcu Świętemu. W tym kościele ja mogę, nie mogę powiedzieć, że ogólnie cały Chin, jak to wygląda, jak jest prześladowany, tylko mogę powiedzieć, co się dzieje w, na, w mojej diecezji. Niektórzy mówią, że o, to i teraz żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, już coraz lepiej, tam już wolności religijnej i tak dalej. Szczególnie to jest po dwa tysiące ósmym roku, już po olimpiadzie, Chiny zostały bardziej otwarte na wszystko, na rzeczy religijne i inne. Ale ja mówię, że w dwa tysiące siódmym roku, przed moim wyjazdem do Polski, mój biskup zmarł w więzieniu. Wtedy on miał siedemdziesiąt lat, ale przez trzydzieści pięć lat był w więzieniu.
I w końcu, czy chorował, czy go zabili, nikt nie wie. Po prostu zmarł i został spalony i nam dał, że to jest wasz biskup. W mojej diecezji to osiemdziesiąt procent księży byli w więzieniu. osiemdziesiąt procent księży byli w więzieniu. Nie tylko księży, też my na przykład jako klerycy z kościoła podziemnego nie mamy na przykład kościoła, nie mamy klasztoru, nie mamy seminarium. Ja byłem klerykiem w Chinach i mieszkałem tylko w zwykłym domu u wiernych. I co roku albo co pół roku musieliśmy uciekać z jednego do drugiego, żeby rząd nie widział, że tu mieszka klerycy. I też co roku, kiedy jest bardzo mocno kontrola i szukają księży i kleryków, wtedy musi, musieliśmy przerwać przez kilka miesięcy swoje diecezje, nie, swoje studia i, i, te, i formacje. Musieliśmy przerwać. To nie tylko w, tej, w tym kościele, nie tylko księże i, i biskupi, klerycy są prześladowani, katolicy też. Jak wcześniej powiedziałem, że pochodzę z rodziny katolickiej, a pradziadek był zabity przez komunistów, a rodzice, dziadkowie też wiele razy byli w więzieniu. Ja też pamiętam kiedyś, ja byłem jeszcze małym dzieckiem, wtedy byliśmy, nie mamy kościoła, ale mamy jeden taki mały pokój u wiernych przygotowany, wolny, na, przeznaczony za, na kaplicę. Wtedy wierni się zgromadzą i się modlą. A nagle przyszła policja i zabrała wszystkie mężczyzn i, i wszystkie rzeczy, obrazki i tak dalej. Właściwa nazwa to jest Stowarzyszenia Patri- Patriotyczne. To jest tak zwany, to jest Kościół Państwowy. Polega na tym, że nie uznaje papieża, papież też nie uznaje ich i, i mianowali biskupa bez zgody papieża i, i, i też ma władzę nad kościołem w Chinach. A drugi kościół to jest kościół oficjalny. Oficjalny kościół to znaczy, że współpracuje z państwem, ale ma kontakt z Rzymem. To jest w czasie rewolucji kulturalnej dużo księży i biskupi upadli w wierze.
I dlatego, że przyjmowali, wstąpili do pierwszego kościoła, do państwowego i przyjmowali na przykład księży, przyjmowali święcenie biskupa bez zgody papieża. A potem, bo są katolikami i doskonale wiedzą, co to znaczy być katolikami. I napisali list do papieża, prosi, e, z prośbą e, przebaczenia i, i uznawania. I papież wie, że wtedy nie mieli wolności, wtedy uznawał ich. Nie czują e, atmosfery e, chrześcijańskiej, to jest kultury religii e, chrześcijańskiej. I dlatego, że przez prześladowanie Pan Bóg daje to, a my jako katolikami przyjmujemy jako łaskę. I dlatego dzisiaj, mimo prześlad- wiele prześladowań, ale w Chinach już mamy piętnaście milionów katolików. Osiem razy więcej niż po rewolucji kulturalnej. Przez trzydzieści czterdzieści lat. Osiem razy więcej. Jest to prześladowanie, ale Kościół żyje i rozwija się bardzo mocno. Katolicy mają bardzo mocną wiarę i przez prześladowanie świadczą swoją wiarę.
Które chcielibyśmy zobaczyć w naturalnym ich wyglądzie i we właściwym dla nich pięknie. Możemy się zmierzyć jedynie z ich reprodukcjami, z ich kopiami, które są tutaj zawarte na kilkunastu przedstawieniach. Kim jest autor? Dziś pięćdziesięciotrzyletni artysta, samouk, mieszkający dziś w Szanghaju, a urodzony w Hongkongu. Dziś to katolik ochrzczony dwa lata temu, a kiedy zaczynał swoją przygodę z malarstwem, był jeszcze człowiekiem, który o Bogu niewiele wiedział. Dzieli się z nami swoim doświadczeniem wiary, którą na pewno przekazują mu ci, którzy poznali osobę Boga i zachwycili go swoją wiarą, swoim doświadczeniem Bożej obecności. Na tych wizerunkach, które są dzisiaj tutaj przed Państwem odkryte, otwarte do, i jakby zapraszające do zagłębienia się w tajemnicę, zobaczymy, że otwiera je postać Matki Bożej w stroju cesarzowej. To pierwszy baner, który tutaj jest wystawiony po lewej stronie i właściwie od tego zaczęła się cała przygoda malarska artysty. Każde kolejne przedstawienie, które zostało zlecone artyście przez misjonarzy z Makao, był jakby potwierdzeniem jego duchowej wędrówki, która, jak wspomniałam, została zwieńczona Chrztem Świętym przyjętym dwudziestego października dwa tysiące jedenastego roku.
Zobaczymy tutaj przedstawienia rzeczywiście Matki Bożej o chińskim obliczu. Zobaczymy przedstawienia Dzieciątka Jezus, też takiego jakby nie naszego dzieciątka, z którym nie jesteśmy zapoznani w sposób jakoś szczególny, ale zobaczymy również wizerunki nawiązujące do rozważanych tajemnic różańcowych. Mamy chociażby scenę zmartwychwstania czy ukrzyżowanie. Autor w swoich pracach łączy zarówno typowy styl chiński, jak i styl zachodni. I myślę, że łatwo będzie rozpoznać chociażby nawiedzenie pokład Trzech Króli, który właśnie w tym stylu zachodnim jest wykonany. Cóż powiedzieć? Fides et ratio, wiara i rozum, modlitwa i praca, ora et labora. Są to rzeczywistości, które w tej wystawie przenikają się chyba bardzo wyraźnie, a jednocześnie stanowią dla nas zaproszenie, aby w roku wiary przekroczyć te podwoje, które są dla nas tak szeroko otwarte, co stało się udziałem artysty, którego pracę dziś możemy podziwiać. Dziękuję bardzo.
A za ciebie coś należy, proszę. Raz, dwa.